Zaczęliśmy mówić o silniku, będąc z tyłu auta, więc przenieśliśmy się na przód, żeby to miało większy sens. Więc zajmijmy się teraz tym przodem i tym silnikiem. Wojtek, pato. Tak się podnosi maska w prawdziwych samochodach, nie w tych nowych. Więc tak jak mówiliśmy, jest to układ napędowy z E36, czyli silnik M50B25, wystarczająco razy już wspomniany. Tak jak mówiłem wcześniej, że kiedy plan był zmiany tego koloru, tego wizerunku auta, postanowiłem ten silnik zmodernizować może nawet nie na potrzeby, ale z samej chęci zrobienia tego. I